Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Bardzo często dostaję od Was pytania: Aśka, co polecasz z tej marki, z tej marki, z tej marki? Jakie produkty najbardziej Ci się sprawdzają, w co warto zainwestować? Więc pomyślałam, że na kanał wjedzie nowa seria i zagości tutaj na stałe, tylko jeśli Wam się spodoba, także musicie koniecznie dać mi znać komentarzami, kciukami w górę, no i oczywiście pomysłami na kolejne odcinki, ale już mówię, o co chodzi. Będziemy brali jedną markę i omawiali najlepsze, polecane przeze mnie, sprawdzone produkty właśnie z tej marki. I dzisiaj na pierwszy ogień Paese. Paese marka prężnie rozwijająca się, polska marka z fajnymi produktami, także pomyślałam, że... a nie tak dobrze znana, właśnie. Także pomyślałam, że troszeczkę bliżej jej się przyjrzymy. Kosmetyki Paese oczywiście można kupić online, ale można też kupić stacjonarnie. Oni mają swoje wyspy w galeriach handlowych i myślę, że na stronie internetowej bez problemu odnajdziecie adresy tych sklepów. Wiem, że na pewno we Wrocławiu jest, w Arkadach przynajmniej było, ale myślę, że też w wielu, wielu innych miejscach. Co mnie bardzo cieszy, jest to prężnie rozwijająca się marka, bo co chwilę wypuszcza jakiś nowy produkt, ale też podbija Europę. Nie wiem jak ze światem, ale Europę na pewno. Pamiętam, jak pewnego dnia bardzo ucieszyło mnie to, jak idąc sobie przez Dublin, przez jedną z galerii handlowych, właśnie zobaczyłam firmę, markę Paese i bardzo mnie to ucieszyło, bo mówię, o proszę, polska marka na salonach. Dobra, a teraz najlepsze według mnie produkty. Testowałam ich sporo, nie jestem zbytnio wielką fanką podkładów z Paese, a trochę ich przetestowałam, ale mam właśnie dwa, no kilka perełek, już Wam pokazuję. Przede wszystkim pierwszy produkt, którego w ogóle używałam z Paese i który muszę Wam koniecznie, koniecznie polecić i który jest genialny i który od lat jest w moich ulubieńcach, to puder ryżowy. Mam tutaj też puder bambusowy, który jest drugą propozycją. No i to są produkty genialne. Już Wam mówię, ile kosztują. Tutaj są spore promocje na stronie Paese, ale ja Wam będę mówiła regularne ceny. Puder kosztuje 49,90 i jest też wersja taka podstawowa, zwykła, ale jest też wersja nowa, wzbogacona o ekstrakt z mrożonego wina, który daje efekt lift up. Puder ryżowy to jest mój ulubieniec od lat, pokazywałam Wam go naprawdę wielokrotnie. No i świetnie się u mnie sprawdza. Często pytacie mnie, jaki mocno matujący puder polecasz? No to właśnie ten ryżowy, to jest chyba top 3 u mnie, bo on trzyma mat na naprawdę, naprawdę długo. Niestety nie sprawdzi się przy cerach wymagających, suchych, ale przy tych bardzo, bardzo tłustych jak najbardziej, bo to jest mat przez długie, długie godziny. Jednocześnie przy pięknym efekcie nie podkreśla porów, nie uwidacznia struktury podkładu, a wygląda super i trzyma mat. Natomiast jeżeli szukacie czegoś troszeczkę lżejszego, ale równie ładnie utrwalającego, przytrzymującego makijaż i matującego, ale chyba nie aż tak ciężkiego, bo to jest taki ekstremalny mat, a to jest troszeczkę mniejszy mat, no to świetnie się sprawdzi puder bambusowy z Paese właśnie, w tej samej cenie 49,90.
Czy to dużo, czy to mało, ciężko mi powiedzieć. 8 gramów, produkt wygląda tak. No jeszcze Wam pokażę, jak się go aplikuje. Jest gąbeczka i jest, co bardzo fajne w tych produktach, taki przesuwany, obracany aplikator. Ja to oczywiście mam nowy produkt, ale kilka opakowań już w życiu zużyłam. No i właśnie dozujemy tyle, ile nam potrzeba. Także fajne opakowanie, no i świetne produkty. Ja jak już jestem przy twarzy, to omówmy sobie te produkty do twarzy. I kolejny produkt do twarzy to róż Paese Artist i on kosztuje 29,90 i ja mam w kolorze 61 i to jest bardzo, bardzo fajny kolor, ale oczywiście ta gama kolorystyczna jest większa, no i każdy wybierze coś dla siebie. Ja chciałam się odnieść raz do koloru, ale dwa do samego produktu, który jest bardzo fajnie napigmentowany, bardzo dobrze się z nim pracuje, nie robi plam, bardzo mi się też podobają, tak wrzucę mimochodem, opakowania Paese, które są skromne, proste, większość z nich jest czarna. Teraz tutaj jak patrzę, to wygląda naprawdę dobrze. Czarne, estetyczne, bardzo wygodne, no ale właśnie sam produkt dobrze napigmentowany, nie robi plam, ładnie wygląda na twarzy i długo się utrzymuje. Jeżeli chodzi o kolor 61, to jeżeli szukacie takiego troszeczkę chłodnego, mocno widocznego, lekko, lekko powiedziałabym nawet krzykliwego, takiego fluo koloru, zobaczcie, idealnie pasuje do moich paznokci, no to jak najbardziej ten kolor u mnie świetnie się sprawdza. Następnie rozświetlacze. Rozświetlacze Paese ostatnio wypuściło rozświetlacz, który zrobił szał na YouTubie, Wonder Glow. Ja niestety jeszcze go nie testowałam, bo muszę go najpierw posklejać, bo mu się rozbił w drobny mak, ale rozświetlacz, który dzisiaj mam na sobie, jakby ktoś się zastanawiał, co tak pięknie się błyszczy, a naprawdę błyszczy się pięknie, taflą, a nie jakimś takim drobinkiem niefajnym. Ten błysk jest naprawdę, naprawdę fajny. To jest Paese Artist w kolorze 02 Champagne Light Boom Powder. Już Wam sprawdzam cenę. Nie mogę znaleźć tego produktu na stronie Paese, co jest dziwne, ale mogę go znaleźć na przykład na stronie Kontigo i tutaj kosztuje 50 zł i 99 groszy. Całkiem sporo, no ale zobaczcie, błysk jest przepiękny. To złoty, przepiękny rozświetlacz, który daje naprawdę fajny błysk, intensywny, ale jednocześnie idzie taką taflą, a nie jest właśnie chamską drobinką, ale ja myślę, że to, co mam na policzku, czy też tutaj na środkowej partii twarzy, mówi samo za siebie, no i za dużo zachwalać nie trzeba. Dlatego chyba dzisiaj mam taką motywację, żeby skleić ten Wonder Glow i przetestować. Kolejna rzecz warta uwagi z marki Paese to na pewno cienie. Mam palety cieni, mam też pojedyncze cienie foliowe. Palety cieni, pierwsza Warm Memories, która jest genialna, u mnie trochę już używana mocno, opakowanie bardzo, bardzo brudne.
Ta była pierwsza? Tak, ta była pierwsza. Łączy sobie bardzo dobrze, mocno napigmentowane maty, którymi fajnie się pracuje, łatwo się blendują. No i właśnie ten pigment jest genialny. Przepięknie napigmentowane są jasne cienie, rzadko można spotkać tak mocno napigmentowane jasne cienie. No i właśnie tak samo te maty. To nie są absolutnie tępe, suche maty, wręcz przeciwnie, mi się z nimi pracuje świetnie. Mamy też dwa perłowe cienie, no i aż trzy foliowe cienie, które robią naprawdę mega efekt. No i najlepiej, najlepiej oczywiście nakładać je na mokro. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają, ale żeby nie było, pokażę Wam, jak mocno napigmentowane są maty. Zobaczcie, jak to wygląda. No naprawdę przepięknie. Jeżeli szukacie palety w takich właśnie kolorach, to to jest jak najbardziej dobry wybór. No i właśnie bardzo mi się podoba to połączenie tych podstawowych matów z tą odrobiną szaleństwa. Jest jednak więcej matów, bo takich często używamy, no ale właśnie tą folią na środek powieki można się pobawić. I ta folia jest naprawdę dobrej jakości. Najlepiej nakładać ją na mokrą bazę, ale fajnie się z nią pracuje. Już Wam mówię, jaka jest cena tej palety. Paleta kosztuje 100 zł, ale ma w sobie 2, 4, 6, 8, 10, 12 cieni, więc myślę, że jak za tę cenę to jest całkiem dobry produkt. Teraz tutaj widzę promocja 79,92. Tak samo 100 zł kosztuje paleta Beauty Rocks, ta nazywa się Warm Memories i paleta Beauty Rocks podobnie, ale ja jestem jednak zwolenniczką tej Warm Memories, dlatego że tutaj w tej Beauty Rocks mamy same folie i same perły. Głównie, no pół na pół chyba będzie. Będzie perła, perła, perła. No powiedzmy, że tak pół na pół. I nie jest to na pewno paleta, która jest podstawą, ale jest to paleta uzupełniająca. Czyli jeżeli macie dużo matowych cieni i chcecie zaszaleć i troszeczkę błyszczeć, no to ja Wam bardzo to polecam, no bo tak jak mówię, jakość jest świetna. Zarówno tych folii, jak i tych perłowych cieni. Fajnie się też z nimi pracuje, ale tak jak mówię, no nie stworzycie tym pełnego makijażu na pewno, dlatego że tutaj właśnie brakuje takich podstawowych kolorów. No ale jeżeli mówię, macie jakąś matową, no to warto sobie uzupełnić kolekcję czymś takim. Natomiast jeżeli ktoś zastanawiałby się nad pojedynczymi cieniami, właśnie foliowymi, bo na przykład zaintrygowały Was te z tych palet, a nie chcecie całej palety, nie potrzebujecie takiego zestawienia, to Paese ma też świetne cienie właśnie foliowe, które występują też w tych paletach. O tak, czyli spodobał Wam się ten Jasper, który przed chwilą pokazywałam, no ale po co mi cała paleta, wolę kupić jeden cień. No to właśnie, Jasper zamawiacie sobie jako pojedynczy, osobny. Duże opakowanie, łatwo wsadzić palec, no a folia jest piękna. Teraz zobaczmy, ile kosztuje.
24,90. Także trzeba dobrze przemyśleć, czy może nie lepiej kupić całą paletę. No ale tak jak mówię, jeżeli podoba Wam się tylko jeden pojedynczy, to jak najbardziej również moją rekomendację mają. No i ostatni czarny produkt na dziś. Naprawdę Paese super koncept to jest z tymi czarnymi produktami. Dopiero jak sobie wyłożyłam je wszystkie, to zauważyłam, jak one wyglądają. Paletą tylko brakuje tej czerni. Świetne opakowanie, od tego chcę zacząć. Magnetyczne, zatrzaskowe, zobaczcie. Ciężkie, na pewno drogie opakowanie. Nie było tanie. Tak mi się wydaje. No a mowa dzisiaj tutaj właśnie o matowej pomadce. Paese ma sporo, może nie sporo, ale trochę tych pomadek. Niestety wcześniej żadne nie przypadły mi aż tak do gustu, jak właśnie te z serii Matology. Stosunkowo nowe, ale naprawdę fajne. Dzisiaj mam na ustach kolor 107 No Makeup Nude. Cena 39,90. Piękny mat, ale jednocześnie jest to pomadka, a nie liquid lipstick, czyli nie zastyga nam na ustach, nie robi skorupy, nie przesusza zbytnio tych ust, dlatego że ten mat jest bardzo komfortowy. Zresztą możecie zobaczyć, że moje usta pracują, a nie właśnie mają taką jednolitą skorupę. Także jeżeli szukacie mocno matowego matu, bo zobaczcie, jak one są mocno matowe, mocno matowego matu, który będzie komfortowy w noszeniu. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma bardzo, bardzo suche usta, no to ja nie zalecam, ale jeżeli ktoś ma tak umiarkowanie suche, to ja myślę, że naprawdę warto spróbować. Dostajemy tutaj naprawdę ekskluzywny produkt o fajnym wykończeniu, mocno matowym, o przepięknych kolorach. Ta gama kolorystyczna jest oczywiście szersza. No i do tego jeszcze trzeba dodać, że produkt jest trwały i nie jest tępy. Nie jest tępy, a to jest też ważne przy macie, bo na przykład retro maty z Maka, które są podobnie matowe, są bardzo tępe. No a tutaj tego efektu nie ma. Także tyle na dzisiaj. To moja rekomendacja od marki Paese. Jestem bardzo ciekawa, czy Wam się podoba i jaką markę chcielibyście zobaczyć bliżej. A mamy tutaj możliwości wiele. Wibo, Lovely, Essence, Maybelline, Rimmel, Golden Rose. No już Wam nie będę podpowiadać, bo Wy wiecie, a może jakieś wysokopółkowe, bo Wy Urban Decay, bo Wy wiecie najlepiej. Także jeżeli Wam się spodobała ta koncepcja, to koniecznie dajcie znać i napiszcie, która marka kolejna. A ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.